Radio Gdańsk. Słuchaj od rana. Rozmowa kontrolowana.
Dzień dobry, panie prezydencie, witamy z Gdańska.
Dzień dobry, witam ze Słupska.
No tak to teraz jest.
Bardzo mi miło.
Panie prezydencie, premier Ewa Kopacz odpowiada na pański list w sprawie kłopotów finansowych miasta w związku z tą koniecznością zapłaty ponad 20 milionów złotych wykonawcy akwaparku. Mówi, że się chce spotkać w ten weekend. Pan już dostał to oficjalne zaproszenie?
Nie, nie dostałem, ale jesteśmy w kontakcie z kancelarią pani
Premier.
premier i <laughs> ustalamy szczegóły tego spotkania. Mam nadzieję, że do niego dojdzie w najbliższy weekend, bo sytuacja w naszym mieście jest trudna, ale ona narastała przez wiele lat. To nie jest tak, że nagle ta sytuacja się pojawiła i nie jest tylko i wyłącznie sytuacją Słupska, bo tego typu problemy ma wiele polskich miast i miasteczek.
Dobrze, ale w tym konkretnym przypadku, czego pan tak naprawdę oczekuje i co pana zdaniem pan może realnie dostać?
Przede wszystkim oczekuję od władz centralnych, że zapłacą za tą pracę, którą wykonujemy każdego dnia, każdego roku na rzecz administracji rządowej. To przede wszystkim są zadania zlecone. Ja obliczyłem, że w przeciągu ostatnich 3 lat my dołożyliśmy do tych zadań zleconych, które w całości powinny być finansowane przez administrację rządową, 6 milionów złotych. Dla miasta Słupska.
Czyli na przykład do czego? Do oświaty?
Nie, do oświaty dokładamy każdego roku 50 milionów złotych. Mówię o tych zadaniach zleconych związanych z obsługą mieszkańców na przykład. Dzisiaj doszła do tego wojskowość, na przykład kwestie dowodów osobistych, tablic rejestracyjnych, praw jazdy, tego typu rzeczy. My do takich usług dopłaciliśmy w ciągu ostatnich 3 lat 6 milionów złotych.
No dobrze, ale panie prezydencie, ale Słupsk tutaj nie jest jakby nietypowy, tak?
Nie wspominam właśnie o oświacie.
Inne gminy też dopłacają.
Nie jest nietypowy, ale sytuacja dzisiaj wygląda tak, że inne gminy skarżą administrację rządową, bo nie są w stanie już więcej dokładać do tego. Więc my przede wszystkim domagamy się, chcemy, żeby nam zwrócono te pieniądze, które wyłożyliśmy już, bo nas po prostu na to nie stać. Nie stać nas na dokładanie do czegokolwiek, bo dzisiaj my sami nie mamy, jak państwo wiecie. No i z drugiej strony oczekuję, podobnie jak to pani premier robi na przykład w Bydgoszczy czy wielu innych miastach w Polsce, że w tak kryzysowej sytuacji rządzący będą wspierali realizowane przez nas projekty, na przykład budowę drogi krajowej numer 21, której rozbudowa jest zaplanowana, na które miasto po prostu nie ma środków, a dzisiaj jest ta rozbudowa koniecznością.
No tak, ale rozumiem, że to miał być taki układ. Duża część pieniędzy z rządu, część wkładu własnego miasta, ktoś się na to zdecydował, ktoś podjął zobowiązanie. A teraz pan mówi, Że złe zobowiązanie. Mhm.
Nikt jeszcze nie podjął zobowiązań ostatecznych, więc piłka jest nadal w grze i negocjacje w tej sprawie trwają i można jeszcze wiele zmienić, więc ja chciałbym rozmawiać o tym, co jeszcze dzisiaj możemy zmienić, żeby Słupsk nie wpadł w tak poważne tarapaty, że rząd będzie miał jeszcze większy problem. Bo jeżeli miasto zbankrutuje, to trzeba będzie powołać zarząd komisaryczny i trzeba będzie podejmować decyzje i wtedy to Ewa Kopacz, pani premier, będzie musiała podejmować te decyzje, a to jest dodatkowa praca, to są dodatkowe koszty, więc lepiej dzisiaj wesprzeć Słupsk, żeby później nie mieć problemu.
No tak, ale właściwie dlaczego Ewa Kopacz miałaby wspierać akurat Słupsk? Wyobrażam sobie, że takich, ale gmin i miast właśnie w całej Polsce jest mnóstwo.
Ale wspiera inne miasta też, ja już to powiedziałem. Mnóstwo. Jest 2,5 tysiąca. I wiele z tych gmin takie wsparcie dostaje. Jak pani, ja podaję na przykład, mogę teraz podać pierwszy lepszy przykład Bydgoszczy, która w ostatnich miesiącach dostała ponad 8 milionów złotych właśnie wsparcia rządowego. Warszawa dostała, chciałbym przypomnieć, w momencie, kiedy spalił się most, Warszawa dostała wsparcie ze strony rządzących. I takich przykładów jest bardzo wiele. Ja zresztą je przygotowałem i zamierzam je zaprezentować, bo państwo no, negocjować również, ale prezentować w opinii publicznej, bo państwo często ingeruje w takich przypadkach i nie rozumiem, dlaczego biedny Słupsk ma znów być pokrzywdzony.
Negocjować.
My sobie sami naprawdę nie poradzimy, bo sytuacja, do której doprowadziły poprzednie władze, jest naprawdę katastrofalna.
Panie prezydencie, a pan, rozumiem, liczy na to, że teraz przed nami wybory parlamentarne i wtedy teraz łatwiej przekonać panią premier do różnych decyzji, prawda?
Kalendarz wyborczy w mojej ocenie nie ma tutaj żadnego znaczenia, bardziej rachunek ekonomiczny się liczy. Po prostu dzisiaj my potrzebujemy wsparcia ze strony rządzących.
No ci rządzący, jeśli w ogóle będą skłonni, to chyba powinni szybko podejmować decyzje, bo wie pan, jak tutaj chociażby w tym studiu słyszałam ostatnio polityków PiS-u, którzy mówili o panu i o sytuacji z akwaparkiem, że wiedział pan, w co się pakuje i teraz nie ma co płakać, to ewentualna, nie wiem, nowa premier Ewa Szydło, Beata Szydło mogłaby już nie być taka skłonna do rozmów.
Nie wiem, jaka będzie nowa premier i kto będzie tym premierem. Nie wiemy, czy będzie to Beata Szydło, ale dzisiaj rządzący w Warszawie popełnili poważny błąd, ponieważ nie mamy zrównoważonego rozwoju całego kraju.
No nie wiem.
Są wielkie metropolie i pani dobrze wie, bo mieszka pani w Gdańsku, ja mieszkałem przez pewien czas w Gdyni i wiem, jak szybko rozwija się Trójmiasto. I Słupsk naprawdę nie ma szans rywalizować przy takich rozkładzie sił z wielkimi metropoliami. Dzisiaj Słupsk walczy tak naprawdę o przeżycie, o jakąś wegetację, bo my nawet nie mamy drogi ekspresowej do naszego miasta. My walczymy o drugą linię torów kolejowych. No przecież to jest jakaś paranoja. Kiedyś Ze Słupska można było w ciągu jednego dnia dolecieć, wrócić z Warszawy, bo mieliśmy nawet lotnisko. O tym nawet dzisiaj już nie marzymy, żeby wróciły te czasy. My marzymy, proszę zobaczyć, jakie kuriozum, żeby była druga <laughs> linia kolejowa do naszego miasta.
Ale będzie pan o tym też chciał rozmawiać z Ewą Kopacz? Zarówno o tym, jak i o tarczy antyrakietowej?
Tak, tak. Tak, tak. No, lista postulatów jest długa. Ja chciałbym przypomnieć, że w 2008 roku Donald Tusk właśnie w Słupsku, w naszym mieście, zobowiązał się do realizacji pewnych obietnic, rekompensat w zamian za tarczę antyrakietową.
No to częściowo te rekompensaty zostały zrealizowane.
Żadna z nich... Jaka? Jaka?
Tereny pod specjalną strefę ekonomiczną, z tego co pamiętam, nie zostały przekazane?
Nie, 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 <laughs> nie.
Mhm.
Nie, miało być wsparcie i nie ma. To jest jeden z naszych postulatów zresztą do rządzących.
A 160 hektarów w Słupskiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej? No ja mam takie informacje, że zostały.
No, nie, nie, ale
Ale dobrze, nie będę się tutaj upierać.
nie zostały. My dzisiaj jednym z tych postulatów właśnie jest uzbrojenie terenów w części tej strefy, żebyśmy mogli ściągać inwestorów. Jedną z tych obietnic było ściągnięcie jakiegoś strategicznego inwestora, do dzisiaj nie ma. Była budowa drogi ekspresowej, do dzisiaj jej nie ma. Wiele innych kwestii, które nie zostały zrealizowane.
Panie prezydencie, wróćmy do tego akwaparku, bo jest decyzja sądu w Gdańsku o wstrzymaniu tego wyroku sądu arbitrażowego, czyli że chwilowo nie musicie płacić tych ponad 20 milionów złotych. Pan mówi, że się udało powstrzymać katastrofę. Ja sobie myślę, czy oby na pewno, no bo przecież ktoś kiedyś wykonawcy będzie musiał zapłacić. Pytanie, kiedy?
Ale nie wiemy ile, nie wiemy kiedy i nie wiemy ile.
No, sąd arbitrażowy powiedział ile. Może będzie
Sąd arbitrażowy, ale chciałbym powiedzieć, że skutecznie udało nam się wstrzymać wykonanie tego wyroku i zaskarżyć ten wyrok co do meritum. Dzisiaj czekamy na uzasadnienie, czekamy na szczegółowe informacje, co zostało, co udało nam się zaskarżyć. Zobaczymy. Piłka jest w grze i dla nas to bardzo dobrze, bo mamy więcej czasu, żeby na przykład nie zaciągać drogiego, kosztownego kredytu, ale zebrać być może potrzebne środki z innych źródeł, a być może ostatecznie uchylić ten wyrok sądu arbitrażowego w całości. Chciałbym przypomnieć, że moi poprzednicy popełnili fundamentalny błąd w tym zakresie, bo sąd arbitrażowy jest jednoinstancyjny.
Dobrze. Mhm.
My nie mieliśmy możliwości skarżyć merytorycznie.
Ale jednak się odwołaliście do sądu. To jakoś jednak jakaś droga prawna jest.
Zaskarżyliśmy wyrok. No, można zaskarżyć w całości i odwołać się co do procedury, na przykład kwestii uzasadnienia.
Mhm. Co do poprzednika. On napisał ostatnio, że nie zamierza, co prawda, komentować zarzutów, które pan formułuje publicznie pod jego adresem, ale stwierdza także, że przez ostatnie miesiące w Słupsku stało się dużo złego, panie prezydencie. Tak oto mówi były prezydent o panu.
A czemu pan się śmieje? To poważny zarzut, dużo złego.
No ale jakieś przykłady, bo <laughs> jak na razie to mieszkańcy chyba mają inną opinię i myślę, że państwo śledzicie na bieżąco moje poczynania i myślę, że opinia jest inna. To raczej no nie ja zrobiłem ponad 300 milionów długu, to nie ja doprowadziłem do tej katastrofy, która dzisiaj jest w naszym <laughs> mieście.
A pan to miasto pana zdaniem wyprowadzi z tej katastrofy, czy nie?
Kiedy słyszę takie słowa.
Czy szybciej pan polegnie na jakimś kolejnym wyroku sądu?
Staram się oczywiście zrobić wszystko, żeby wyprowadzić. Myślę, że idzie mi całkiem nieźle. No myślę, że no mój poprzednik nie miał chyba...
W oszczędnościach szczególnie.
No też, no nie da się dzisiaj...
To raczej nie są popularne aż takie decyzje, prawda?
Jak pani w domu w budżecie rodzinnym brakuje pieniędzy, to co pani robi? Zaciąga pani kolejne kredyty, czy stara się pani oszczędzać?
Oszczędzam, ale nikt z tego nie jest zachwycony. Ja też nie jest tym zachwycony.
No <laughs> wiadomo, ja też nie jestem zachwycony. No zaciskanie pasa nie jest miłe, ale niestety wszyscy dzisiaj musimy zaciskać pasa, łącznie ze mną.
Ale panie prezydencie, czy pan na przykład uważa, że naprawdę takie zaciskanie pasa powinno się na przykład odbyć kosztem nauczycieli w Słupsku? Bo wczoraj przegłosowaliście to obniżenie tych dodatków motywacyjnych. To jest podobno od 5 do 10% uposażenia nauczyciela docelowo.
Ale
Jakaś tam część mniej.
<laughs> nie, no nie, no nie, nie, to tylko chyba dyrekcji szkół, bo były takie dodatki motywacyjne, które sięgały 800 złotych, więc trzeba pamiętać, że ten dodatek jest dobrowolnym dodatkiem samorządów.
Mhm.
I kiedy samorząd jest w trudnej sytuacji finansowej, to nie można oczekiwać, że będziemy pozostawiali pewną grupę bez jakiejś próby również namówienia do oszczędzania. No wszyscy dzisiaj w Słupsku oszczędzamy. Ja obniżyłem te dodatki nie w 100%, tylko w zależności od wykonywanej pracy w 30-50%. Ja jestem gotów rozmawiać, kiedy sytuacja finansowa miasta się polepszy, ale naprawdę no, to albo uratujemy to miasto, albo wszyscy utoniemy, nauczyciele też. I chciałbym podkreślić, i za to dziękuję bardzo środowiskom nauczycielskim, ta propozycja została przyjęta ze zrozumieniem i zaakceptowana przez środowiska nauczycieli. I za to bardzo serdecznie dziękuję.
No to ma pan dużo szczęścia. Panie prezydencie, jeszcze na koniec chciałam zapytać, po co panu te happeningi? A to ten z zdjęciem portretu Jana Pawła II, a to ten ze zdjęciem godła w gabinecie.
Które?
Potem jest tylko asumpt do tego, żeby różni ludzie, nie wiem, toczyli jakby wokół tego polityczne spory, ale może pan mieć też kłopoty, bo są dwa zawiadomienia w prokuraturze. Jedno z inicjatywy pana Nowaka. On uważa, że pan działał niewłaściwie, ściągając portret Jana Pawła II, ale drugie lokalnych działaczy PiS-u, którzy mówią, że nie można jakby tych emblematów narodowych stosować do celów happeningowych.
Ja jakbym chciał być złośliwy wobec mediów, to bym powiedział, że dzięki temu państwo możecie zapełniać swoje audycje, bo widzę, że wy najbardziej się ekscytujecie tymi wydarzeniami. Dla mnie one są naturalne.
Przypominam panu, że w 12 minucie naszej rozmowy zapytałam o doniesienie do prokuratury, więc proszę mi tutaj nie wrzucać wszystkich.
15:56 sekund, bo mam licznik przed sobą.
No, proszę mi nie wrzucać wszystkich do jednego worka.
<laughs>
Dotychczas rozmawialiśmy o poważnych problemach Słupska, a ja teraz pytam, proszę.
Ale to też jest poważny problem. Od razu pani powiem dlaczego. Dlatego, że w przeciwieństwie do innych ja nie odwracam głowy na poważne problemy. Uważam, że kwestia na przykład wyginięcia ptaków w naszym parku słowińskim, który jest jakieś 20 kilometrów od Słupska, i tego, że ten orzeł bielik, z którego jesteśmy tacy dumni, stawiamy go jako symbol nasz narodowy, on ginie niezauważalnie. A kiedy ja takiego symbolicznego, ważnego dla nas wszystkich, dla mnie również, orła bielika na kawałku dykty, bo akurat ten mój był na kawałku dykty, zdejmę ze ściany, to mówi o nim cała Polska. A wobec tego, którego tak kochamy niby i tej żywej istoty przechodzimy obojętnie. Czy jest to jakaś hipokryzja, czy nie jest to hipokryzja?
Czy jednak symbol narodowy, wie pan, to jest symbol po prostu narodowy, a pan nazywa to orłem bielikiem na dykcie.
Tak, i symbol narodowy,
No.
ale nie miałaby pani tego symbolu na dykcie i nie klękałaby pani przed nim, tak jak teraz to pani robi, gdyby nie było tego naturalnego orła bielika. I nigdy by sobie go pani nie namalowała, gdyby nie było tego naturalnego orła bielika. I chce pani, żeby przyszłe pokolenia nie widziały orła bielika, czy żeby go widziały?
Ja bym wolała, żeby takimi sprawami nie zajmowała się prokuratura i może, żeby pan nie dawał powodu do tego, żeby się zajmowali tym politycy i prokuratura.
Ja też bym wolał. No ja wiem, takie mieszczaństwo jak pani to by chciała mieć spokój, że nie trzeba by było nic robić, ale wtedy by pani pracy nie miała.
Przepraszam bardzo. Nie wiem, czy to chodziło o to, żeby mnie obrazić, czy nie. Chciałam zauważyć, że ja mieszkam na wsi, w której nie mieszkam w mieście, mieszkam na wsi.
Nie, żeby pani otworzyła oczy.
Panie prezydencie, jeśli pan nie wie, jeśli pan nie wie, mieszkam w małej wsi.
I niech pani nie odwraca głowy od klerykalizacji państwa.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
No dobrze, bardzo się cieszę, to tym bardziej zwierzęta powinny pani być bliskie i kwestia na przykład tresury zwierząt w cyrkach, czy orła bielika, który jest...
Nie cierpię zwierząt w cyrkach. Nie cierpię takich cyrków.
Bardzo się cieszę i to nas łączy. Bardzo się z tego cieszę.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Pozdrawiam.
Rozmowa kontrolowana. Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.